Szósta rano, a tu jak nie trzasło, jak nie walnęło. Myślałem na początku, że to pioruny, a to granaty hukowe. Zadymiło, myślałem, że to mgła. I myślę, co to może być. A to wjeżdża do mnie, do pokoju. Agencja biegania wyjazdowego. A skoro już cię tytuł tego odcinka ściągnął na ten film i myślisz, że jestem jakimś gangusem, to się mylisz, bo to jest kanał o bieganiu. Mimo wszystko zasubskrybuj. Cześć, ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie, a to jest krótki vlog z tego zacnego wyjazdu do Szczawnicy. Jedziemy z tym, yo, let's go.
Andrzeju, jak ci na imię?
Oczywiście to takie tylko głupie gadanie, żarty, po to, żeby przyciągnąć trochę większą rzeszę widzów tutaj na kanał Andrzy, czyli Biegnie. My wyruszamy właśnie do Szczawnicy, jedziemy na Pieniny Ultra Trail. Ze mną jest dzisiaj Grażyna
Siemano!
i Wojtek.
Cześć.
Wyruszamy dzisiaj po to, żeby oni właśnie tam biegali i na tę wyprawę was zapraszam. Mimo że jak oglądacie ten odcinek, to oni oboje są już na mecie, no bo jest niedziela, a start jest w sobotę, ale uznałem, że jako że drogi jest tak dużo i warto byłoby coś poopowiadać, no to zapraszam was na vlog, taki wyjazdowy typowo z trasy. Jedziemy, mamy do przejechania jakieś sześć godzin. No i tak sobie pomyśleliśmy, że może staniemy sobie na jedzenie w Częstochowie, no bo nie byliśmy dawno, nie? Wyruszamy, jeszcze jesteśmy w Grudziądzu, jest południe, a raczej dwunasta trzydzieści, bo trochę mamy obsuwę czasową. No i co? Zapraszam do oglądania.
W ramach Pieniny Ultra Trail dwa tysiące dwadzieścia pięć zostaną rozegrane Mistrzostwa Polski w biegach górskich oraz kwalifikacje do kadry narodowej na Mistrzostwa Świata w biegach górskich i trailowych odbywające się we wrześniu w Hiszpanii. I będą to tak: Mistrzostwa Polski w biegach górskich Short Trail, eliminacje do Mistrzostw Świata, Wielka Prehyba. W sobotę jest start. Mistrzostwa Polski w biegach górskich Mountain Classic. E, też eliminacje do Mistrzostw Świata Chy-, e, na trasie Chyża Durbaszka. E, i Mistrzostwa Polski w biegach górskich Vertical. Również są to eliminacje do Mistrzostw Świata i trasa Lubań Vertical. Także na tych trzech dystansach będą Mistrzostwa Polski.
Vertical, on, jaki tam jest odcinek? To jest krótki, no.
On jest krótki, nie? Vertical.
To, ale podejrzewam, że może być, może być mocny.
A Durbaszka Prehyba jest...
<laughs>
Vertical to jest sześć i pół kilometra, ale tam jest, no, wpierdziel.
Od razu mocne przewyższenie.
Tak, Chyża Durbaszka jest na dwadzieścia kilometrów pewnie plus i Wielka Prehyba czterdzieści cztery kilometry.
Czyli na tych trasach są Mistrzostwa Polski. E, natomiast ja biegnę Dzikiego Gronia, to jest sześćdziesiąt pięć kilometrów i trzy tysiące plus przewyższenia, a Wojtek?
Wojtek grubą garścią. Na dziewięćdziesiąt sześć. Pełnego mnicha.
A Andrzej nie biegnie wcale. Chyba że coś mu się na miejscu zmieni i przebierze się w strój, w strój sportowy, będzie udawał biegacza górskiego i pobiegnie sobie wszystkie dystanse. <laughs>
I Wojtek ma przewyższenia pięć tysięcy prawie.
Brawo.
pięć tysięcy metrów przewyższenia?
Prawie. Mhm.
Nie.
Wariat.
Cztery i pół.
Nie, cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt.
Oj.
<laughs> To nie biegniesz?
Oj, to nie doczytałem.
<laughs> Pomylił się. Nie biegnie chyba.
Fajnie, że jedziemy dzisiaj, ponieważ w piątek rano o godzinie dziewiątej będzie poranek biegowy z B A F, który poprowadzi Marcin Świerc. O godzinie dziewiątej będzie start e, krótkiego biegu pięciokilometrowego. Trasa będzie prowadziła drogą pienińską wzdłuż Dunajca w stronę granicy ze Słowacją i z powrotem. Andrzej z kamerą będzie koniecznie i zdecydowanie, więc na pewno będzie odcinek z tego treningu. Także zapraszamy serdecznie. Co tutaj mamy jeszcze w pakiecie? Mamy Expo, czyli w piątek i w sobotę w strefie Expo, wiadomo, będzie mnóstwo wystawców. Wiem, że między innymi Hoka. Będą prelekcje festiwalowe i będzie tak, Dominik Tabor, co po wyrypie, co warto zrobić po biegu, aby pomóc organizmowi w regeneracji. Będzie Rafał Matuszczak, Dawid Malina, Marcel Fabian i Miłosz Szcześniewski, czyli srebrna drużyna z Annecy, nie wiem jak się mówi, w opowieści o sukcesie podczas y, Mistrzostw Europy będzie Martyna Młynarczyk, Małe rzeczy w drodze do dużych sukcesów i Marcin Rzeszutko, e, Pieniny Ultra Trail i co dalej, jak planować trening i kolejne starty. Także mega, dla mnie rewelacja. Będzie spotkanie z elitą Pieniny Ultra Trail, czyli, repre-, czyli prezentacja elity, to wiadomo, w większości biegów tak jest, również w piątek, wszystko to odbywa się w piątek, od godziny piętnastej do osiemnastej trzydzieści.
W jaki dzień? Od, któ- od której tam?
osiemnasta trzydzieści spotkanie z elitą. Dodatkowo, dodatkowo, o czym nie wiedziałam, będzie
O nie, trening jest rano.
No to tam
Wojtek, słuchaj, w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia o godzinie dziewiątej będzie poranek biegowy.
Tak.
O.
pięć kilometrów, trasa będzie prowadziła promenadą wzdłuż Grajcarka, a następnie, następnie drogą pienińską wzdłuż Dunajca i z powrotem. Czyli będzie małe rozprostowanie nóżek. Dodatkowo każdy uczestnik y, otrzyma zniżki.
E, na przykład trzydzieści procent na produkty z firmy B A F. Będą konkursy, bę-, e, konkurs jeden, w którym już wzięłam udział, mam nagrodę do odebrania. Będzie konkurs Suunto, konkurs na relacje z Pieniny Ultra Trail, wiecie na kogo macie głosować. Konkurs B A F, konkurs Hoka, Silva i Kam-, Kamleba-, Kamlebak? Kamlebak. E, oprócz tego oczywiście na biegu nie zabraknie dopingu, e, ze strony Fundacji Rock'n'Roll. Znamy. Będzie petarda, będzie petarda.
Z rock'n'rollem biegnę y, maraton warszawski we wrześniu. Y, mam już y, numer startowy, y, biegam dobrze, w związku z tym znowu będziemy mogli pomóc i bawić się razem z tą fundacją.
Ale wiemy jak to było, gdzie to było w Warszawie? Mega doping. Biegliśmy gdzieś. Petarda.
W moim, w moim odczuciu jeden z najlepszych dopingów, jeżeli chodzi o trasę warszawskiego maratonu.
No i przede wszystkim, e, mega ważna inicjatywa. Wojtek, chcesz coś dodać?
Nie, dziękuję. <laughs>
<laughs> E,
No i też tam będę. W Warszawie.
Tak, tak. Tak, maraton biegniesz?
inic-
A, to gadaliśmy właśnie, no.
Tak, tak. Tak, tak.
Ja jeszcze noclegu nie mam zaklepanego.
Też będę.
e, inicjatywą społeczną było też las na medal. Zamiast medalu można wybrać było drzewko do posadzenia. Nie pamiętam, co wybrałam, ale chyba medal. Bo, bo ja to zbieractwo.
Pewnie me.
Organizatorzy zapewniają autobusy, które będą e, dowoziły biegaczy do biura zawodów i na linię startów, także do miejsc noc-, noclegowych czy parkingów. Więc rewelacja. Nie będzie trzeba krążyć autami, szukać parkingów i tak dalej.
A my mamy chyba blisko noclegi, tak?
Mamy blisko dwa kilometry. No to co? Let's go.
Ja najbardziej gdzie się zawiodłem, to zawiodłem się na maratonie w Łodzi.
Tak?
Tak. Na Piotrkowskiej nie spodziewałem się, że nie będzie w ogóle takiego dopingu, bo wszystko cisza była, nikt się nie ruszał.
Szok.
No, no.
Gdzie takie duże miasto, nie?
Yy, tak. Yy,
Ale to kiedyś czytałem, że Łódź właśnie ma problem z tym, że mało tego, mimo tego, że impreza jest mocno rozreklamowana, to nie dość, że wiedzie gdzieś tam okoliczny, gdzieś tam mocno wychodzi poza miasto, to jeszcze na dodatek jest na jednym, jedną z najbardziej e, nielubianą przez kibiców imprezą, bo nie ma po prostu na, na trasie im, imprezy kibiców. Co innego jest w Poznaniu, w Warszawie, Krakowie.
tak.
No, no tak jest nieraz, no i co zrobisz?
No nic nie zrobisz. Jest, trzeba biec.
Tak, swoje trzeba zrobić, nie?
Swoje trzeba.
A jako że jesteśmy w Jakiejś tam części tego odcinka, no to przeczytam Wam bardzo ważną informację dotyczącą ciekawej kwestii, którą to, o którą to wielu z Was widzów wspierających moją twórczość pytało już dawno. Czytam, co następuje. Cykliczne płatności, na które wielu z Was czekało, są dostępne na naszej platformie. Teraz Twoja społeczność może wspierać Was regularnie dzięki systemowi automatycznych wpłat. To ogromna wygoda zarówno dla twórców, jak i odbiorców. W związku z tym, jeżeli masz ochotę postawić mi kawę i chcesz to zrobić cyklicznie, to wystarczy, że wejdziesz na buycoffee kropka to ukośnik biegnie i skorzystasz z płatności cyklicznej. Dzięki. To duże wsparcie dla twórców, w związku z tym wykorzystuję ją ile mogę, a wy jako dzielni wspierający moją twórczość możecie czasami oglądać filmy przedpremierowo. Prezentacja zawodników w związku z niepogodą zostanie przeniesiona prawdopodobnie z dworu do jakiegoś pomieszczenia. Jakie to pomieszczenie ma być?
Dworek.
Jakiś dworek?
<laughs> Dworek gościnny.
Z dworu do dworu. No.
No, z dworu na dworek.
Po prostu ze sceny do dworku.
No. Ze sceny do dworku. W ogóle ja się ekscytuję tym wyjazdem yy, nie tylko yy, z uwagi na to, że Wojtek z Karoliną startują w, tych w tym biegu, ale ekscytuję się też pod innym kątem, ponieważ jeżeli pójdę w góry, yy, gdzieś na trasie łapać biegaczy, żeby zrobić dla was relację, jedną prawdopodobnie z dwóch, bo chyba nagram dwa odcinki, to prawdopodobnie pierwszy raz wyjdę w góry samotności. W samotności. Jeszcze nigdy nie byłem w górach sam, zawsze to był Mario, Mario z Chorzowa Starego, pozdrawiamy Maria. A tym razem prawdopodobnie, jeżeli wszystko będzie grało i jeżeli nie dojdzie do skutku żadnego innego mojego pomysłu szalonego, no to prawdopodobnie wybiorę się gdzieś na trasę, aczkolwiek nadal jeszcze nie zaplanowałem tego, ponieważ jest ciężko w Pieninach dotrzeć w taki sposób pieszo do jakiegoś punktu, żeby zdążyć jeszcze później wrócić na e, metę, żeby łapać właśnie ich na mecie. I jedynym rozwiązaniem jest e, zrobić sobie przebieżkę jakąś, czyli na przykład zrobić ze trzydzieści kilometrów również biegając po trasie górskiej, co nie wiem, czy jestem na to gotowy w formie przygotowań, które obecnie robię. W związku z tym to jest jedna wielka niewiadoma. Wy oczywiście się tutaj na kanale o tym na bieżąco dowiecie, bo ten odcinek to jest dopiero pierwszy vlog z tego całego wyjazdu. Więc już Ciebie bardzo serdecznie, drogi widzu, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ jeżeli zasubskrybujesz, to na pewno żadnego odcinka nowego, który z Pienin i z całego tego wyjazdu wskoczy, nie ominiesz.
Lepiej mi się biega.
Wjeżdżamy na Częstochowę na jedzenie. Chwila przerwy, zjemy coś i będziemy podróżować dalej. Częstochowa. Krótki przystanek na jedzonko. Idziemy zobaczyć, co się dzieje pod Jasną Górą, bo na Jasną Górę włazić nie będziemy, bo nam się nie chce. Bez sensu w ogóle, tracić czas. Tak naprawdę stanęliśmy sobie po drodze, bo nam się podobało, żeby stanąć w Częstochowie. Byliśmy sobie w W takim pubie czeski film i wychodząc z czeskiego filmu zauważyłem coś, co postanowiłem wam pokazać. Czeski film. Jest czeski film? Jest. Czeski film na bieganie. <laughs> Grubiutko, co? Spodziewalibyście się coś, czegoś takiego, że biegnie spotka na bieganie? <laughs> Nie spodziewalibyście się tego nigdy w życiu. Jednak zaciągnęli mnie na Jasną Górę, no bo podobno nigdy tutaj nie byli. W związku z tym idziemy takim szybkim krokiem, tu mamy, nie wiem, tam siedem minut w jedną stronę pewnie, więc pójdziemy zobaczyć. Aczkolwiek ja tam byłem już tyle razy, że nawet by mi się nie chciało iść, ale zrobię to dla Grażynki i dla Wojtka. O Matko Bosko Częstochowsko. Obiad zjedzony, Jasna Góra odwiedzona. Jedziemy w góry, jeszcze coś tam pewnie wam dzisiaj poopowiadamy. I pewnie zakończymy tego dzisiejszego vloga dopiero na kwaterze, w której to będziemy mieszkać, ponieważ chcemy zrobić dzisiejszy odcinek w takim lifestyle'owym, bardzo mocno wyjazdowym odcinku, w takiej wyjazdowej, wyjazdowym anturażu. Tak to chciałem powiedzieć. W związku z tym zmierzamy na auto i opuszczamy Częstochowę i jedziemy w stronę Szczawnicy. Najpierw wam powiem, że jak tu jest pięknie, proszę bardzo, jak tu jest pięknie. Debatujemy nad tym i wy, drodzy widzowie, musicie, musicie nam określić, e, musicie nam określić i wy musicie zdecydować, kto według was jest ultramaratończykiem. Kiedy stajesz się ultramaratończykiem? Czy jak przebiegniesz więcej niż jak maraton, czy dopiero, tak jak ja to mówię, jak to dowiedziałem się kiedyś na backyardzie, że według niektórych ultramaratończykiem takim prawdziwym stajesz się w momencie, kiedy bieg, przebiegniesz sto mil, czyli sto sześćdziesiąt kilometrów. Napiszcie, jak wy uważacie, bo jesteśmy bardzo ciekawi. A jak wy uważacie, kiedy stajesz się ultramaratończykiem?
Mi stuwa wystarczy.
Grażynko?
Dla mnie sto.
Ja już jestem raczkującym, ale poczekajcie.
A ja tam przebiegłem dwie stówki, trzy stówki w sumie chyba już przebiegłem w swoim życiu. Nie, dwie stówki tak bez spania.
Ej, to ja na to licząc, przepraszam, przebiegłam sto siedem.
Dwie stówki przebiegłem bez spania, jedną sto dwadzieścia cztery i jedną sto trzydzieści kilometrów w trasie i mam też dwieście czternaście, ale wszystko to zrobiłem charytatywnie, bez presji czasu, a w moim odczuciu to jest zupełnie inne bieganie, niżeli to bieganie, które trzeba zrobić podczas, biegniemy na, na zielone światło, podczas jakichś zawodów. Stóweczka według mnie, to jest taka, to jest taki wyznacznik prawdziwego ultramaratończyka, ale To nie jest tak, że jak ktoś przebiegnie więcej niż maraton, przebiegnie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt kilometrów, to nie jest ultramaratończykiem. Ja uważam, że to jest i tak sztuka przebiec maraton, a co dopiero jakieś inne kilometry powyżej. Kiedy to z ławki dowiadujesz się, że ktoś nie istnieje już na tym świecie. Nawet nie wiedziałem, że ten pan nie żyje. Ja pierdzielę. Chyba to przez to, że od tego roku nie oglądam telewizji, czyli od dwa tysiące dwudziestego i niektóre informacje do mnie po prostu nie docierają. Tak nas wita Górny Śląsk. Deszczowo. I tak nam do nocy zejszło, że my dopiero dojeżdżamy, za dwadzieścia parę minut dopiero będziemy w noclegu, więc już was zapraszam na zobaczenie naszej tajemnej kwatery, z której to będziemy nadawać i nagrywać kolejne odcinki. Ale najpierw trze-, ale trzeba najpierw zapłacić dudki, yy, bo trzeba zapłacić za klimatyczne, bo wszystko można było zapłacić przelewem, a tu trzeba zapłacić klimatyczne dudkami do kieszeni.
Że hej!
A
Co, co by, co by wi- wilk był syty i łowca cała. <laughs> Jak to Wojtek powiedział.
I my tak całą drogę, słuchajcie, ale no, co się dzieje w samochodzie u Wojtka, to zostaje w samochodzie u Wojtka, więc nie wszystko można wam pokazać. Hej!
Halo, hej. Żegnajcie.
Żegnajcie! Jeszcze chwilę i subskrybujcie kanał Andrzy.
Co by wilk syty i łowca.
Co, co by subskrypcji było i na kawie pieniążków troszkę
I, się- i, i się
Tutków.
i, i się wiedziło, się wiodło, hej!
wiedziło, i się wiedziło. Na stację?
A Orlen tu też jest. Tam te światełka, gdzie tam były z daleka, tam będzie start i meta. Kurde, już się jaram, już się jaram i nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł montować już dla was odcinki właśnie stąd. Kurczę. Do roboty rano idę. Nagrywać. Dojechaliśmy.
Zmywarka. Jakieś skarpetki.
Tak będziemy mieszkać. Zamieniliśmy się z Wojtkiem, bo Wojtek przyjechał sam. Bo mieliśmy tu z Grażynką spać, ale Wojtek nam oddał pokój z dużym łóżkiem małżeńskim.
Na terenie prywatnym gdzieś pewnie. Dobra, trzeba się, trzeba się chować. E, pierwsza decyzja to już jest na pewno e, nieodzowna, e, że prawdopodobnie będę musiał Wojtka zawieźć na start, ponieważ dość daleko mamy jednak od startu, a Wojtek startuje o pierwszej, więc mimo wszystko nie chciałem budzić Grażynki, no ale mimo wszystko będę chyba musiał się skradać gdzieś tam po północy jutro, e, żeby z Wojtkiem pojechać. No i co? Jesteśmy na miejscu, będę kończył ten odcinek, żeby móc go dla Was zmontować, żebyście mieli co obejrzeć w niedzielę przed południem. No a na bieżąco będę montował to, co uda mi się tutaj nagrać. Już wiem, że pomysłów jest dużo. Czy pozwoli na to pogoda, czy pozwoli na to czas i czy pozwolą na to emocje, bo to też nie jest zawsze, nie należy to do najłatwiejszych po prostu kwestii, jeżeli chodzi o obycie się z kamerą, ciągle latanie z mikrofonem i tak dalej. Więc trzymajcie kciuki, subskrybujcie kanał, jeśli macie ochotę, to możecie postawić mi kawę. Tak jak mówiłem na początku odcinka, Buy Coffee wprowadziło funkcję płatności cyklicznej, więc jeżeli ktoś, zresztą wiele osób już skorzystało z tej okazji, w związku z tym ja bardzo Wam serdecznie dziękuję, że to tak szybko zadziałało. Zanim ja zdążyłem ten odcinek zmontować, wystarczyło, że tylko w moich social mediach Was o tym poinformowałem. Także kończę ten odcinek, mówił dla Was Andrzej, Wojtek i Grażynka i widzimy się pewnie za kilka dni. Dobranoc. Yo. Jeszcze Wam tylko powiem, że tak wygląda tajna kwatera vlogera. Komputery, jakieś przenośne deski, słuchawki. Dobrze, że nie mam kabla, bo by się bodaj do telewizora jeszcze podpiął. Hmm.